Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich w klubie projektanta, czyli osoby zainteresowane pracą jako projektant lub projektantka wnętrz, tak jak ja. Oczywiście też jest to klub dla osób, które chcą rozwijać swoje umiejętności w tym temacie, ponieważ mogą już mieć jakieś doświadczenie. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o plusach i minusach pracy jako projektantka, które zauważyłam przez ostatnie 5 lat swojej pracy. Postaram się opowiedzieć to w miarę obiektywnie, ponieważ podejrzewam, że niektóre rzeczy, które dla mnie są plusem lub dla mnie są minusem, mogą dla kogoś być zupełnie inne. Więc zacznijmy może najpierw od tych pozytywnych aspektów. Dla mnie osobiście najważniejszymi plusami w tej pracy jako projektantka wnętrz jest to, że ta praca nigdy mi się nie nudzi. Za każdym razem przychodzi współpraca z nowym klientem i za każdym razem jest to inny projekt. Oczywiście korzystam za każdym razem z tych samych narzędzi, czyli począwszy od spotkania, później szykujemy, prawda, inwentaryzację, układ, moodboardy, wizualizację i kosztorys, ale mimo że plan pracy jest bardzo podobny za każdym razem, to każdy projekt jest na tyle indywidualny, że dla mnie jest to ogromnym plusem, ponieważ ciężko jest mi w tej pracy się nudzić, bo tak często i tak szybko coś się zmienia. Drugim bardzo ważnym plusem dla mnie jest ta elastyczność, ponieważ wykonując projekt wnętrza dla każdego klienta, sama ustalam sobie najpierw termin zakończenia współpracy. Oczywiście czasami są takie osoby, którym bardzo zależy na tym, żeby ten projekt był wykonany bardzo szybko, ale najczęściej są to przeważnie takie przedziały kilka miesięcy, pół roku lub rok, bo na przykład dopiero rozpoczęła się budowa. Więc dla mnie jako mamy dwójki synów jest to naprawdę bardzo wygodne, bo czasami jest tak, że jeden dzień nie robię nic, a czasami w jeden dzień od rana do wieczora siedzę i projektuję i przygotowuję materiały dla moich klientów. Ale bardzo ważne jest dla mnie jest to, że to ja ustalam godziny, kiedy i jak pracuję. Teraz coś, co może być jednocześnie plusem lub minusem. A o co chodzi? O pracę z ludźmi, bo nie da się tutaj ukryć, że jest to cały czas praca z drugim człowiekiem i kontakt z nim. Jednak, tak jak pokazały ostatnie lata, niestety podczas pandemii, tą pracę można wykonywać całkowicie zdalnie i z żadnym klientów, które przez te 2 lata, kiedy trwały te różne obostrzenia, Nie spotkałam się ani razu, a projekty przeszły po prostu bez problemu, ponieważ jedyną rzeczą, którą potrzebujemy od klienta, jeżeli nie spotkamy się z nim i sami nie wykonamy inwentaryzacji, potrzebujemy po prostu wymiary i zdjęcia pomieszczenia. Więc może być ten kontakt z ludźmi plusem, ale jak widać, niekoniecznie musi on być. Odnośnie jeszcze tych kontaktów i pracy zdalnej, ponieważ mam klientów nie tylko z Polski, ale również i z zagranicy. Ostatnio skończyłam projekt dla pewnego małżeństwa w Niemczech i obecnie mamy tak fajne narzędzia, z których możemy korzystać, żeby na bieżąco mieć cały czas kontakt z naszym klientem bez możliwości właśnie spotykania się z nim. Więc też kwestia tego, jak Wy byście chcieli pracować. Czy częściej właśnie spotykać się z klientami, rozmawiać z nimi i omawiać projekt na bieżąco, na żywo, lub osoby, które niekoniecznie lubią takie kontakty, są do tego odpowiednie narzędzia. Będę je oczywiście wszystkie omawiać na kursie, że nie musicie się spotykać w ogóle ze swoimi klientami i cały proces sobie zautomatyzować. Kolejna rzecz, która może być jednocześnie plusem i jednocześnie minusem. Ja pewnych rzeczy musiałam się nauczyć. Chodzi mi głównie o taką motywację, ponieważ wiecie, rano wstaję i mogłabym do południa leżeć w łóżku, a praca czeka. Więc pewnych rzeczy trzeba się nauczyć, ale zrezygnowałam z pracy na etacie właśnie po to, żeby mieć ten czas dla siebie, dla rodziny, dla dzieci, a w pozostałym czasie pracować i zarabiać dla siebie. Dla mnie jest to bardzo ważne, że jestem niezależna finansowo i mogę się nieustannie rozwijać, bo ten zawód i ta praca wymaga od nas czasami właśnie takiego uzupełniania wiedzy i rozwijania swoich umiejętności. I wiecie, i z tą motywacją jest tak, że ułatwia to określenie swoich celów. I o tym będzie w ogóle cały moduł i będzie właśnie kilka lekcji o określaniu celów, o tym, jak ja się motywuję i z jakich narzędzi korzystam i co mnie po prostu ułatwia tą codzienną taką samodyscyplinę. Ogromnym właśnie dla mnie znaczeniem jest ten rozwój i też będzie dział właśnie na kursie z tego, w jakich dziedzinach możemy poszerzać nasze umiejętności, gdzie tego szukać i jak się tego uczyć. O tym oczywiście wszystko będzie na kursie. Więc jeżeli są osoby, które lubią i są ciekawe i chcą poszerzać swoją wiedzę, to jak najbardziej jest to zawód dla Ciebie.
Jak widzicie, niektóre rzeczy mogą być plusami i minusami. Plusy są dla mnie bardzo ważne i bardzo istotne. Jedynym takim minusem, który ja osobiście uważam za minus, to to, że czasami muszę zrezygnować z swojej pracy. Chodzi mi głównie o pewne osoby, z którymi zaczynam współpracę i ta współpraca po prostu się nie udaje. I ponoszę wtedy oczywiście konsekwencje, bo jeżeli mam zaplanowany swój budżet, o planowaniu budżetu też będę Wam opowiadać na kursie i nagle wypada mi jakiś klient, no to ja po prostu nie zarobię tych pieniędzy. Ale o tych trudnych klientach, z którymi ja nie pracowałam i rozwiązałam umowę, też będę Wam opowiadać. To jest taka mniej przyjemna część tej pracy, ale czasami po prostu się zdarza. Gdybym miała tak podsumować ze swojej perspektywy, to dla kogo jest to praca, to na pewno dla osób otwartych. Takich osób, które nie boją się pracować z drugim człowiekiem, które są otwarte na to, że naszemu klientowi może podobać się coś innemu i będą chciały z nim dalej współpracować i stworzyć dla niego wnętrze, które jego będzie wspierać, a niekoniecznie będzie tak jakby związane z naszymi potrzebami i z tym, co nam się podoba. O tym trzeba pamiętać. Na pewno jest też praca dla osób, które lubią, gdy coś się dzieje, bo za każdym razem projekt jest inny, za każdym razem klient jest inny. Poznajemy mnóstwo osób, mamy kontakt z różnymi firmami, czasami wykonawcami czy dostawcami, więc jeżeli lubicie, że coś się będzie działo w waszym życiu, to to jest praca dla Was. Oczywiście będzie to wymagało od Was pewnej samodyscypliny. Wszystkiego można się nauczyć. Skoro ja się tego nauczyłam, to wydaje mi się, że każdy jest to w stanie zrobić. Jeżeli mam określony cel, <clears throat> chcę o siebie zadbać, chcę się rozwijać, chcę być niezależna finansowo, to wiem, że rano wstaję, wypiję kawę i siadam po prostu przy biurku i realizuję projekty dla moich klientów. Oczywiście praca projektanta wnętrz to nie tylko projekty indywidualne, ale o tym będzie trochę więcej w kolejnym newsletterze, nie w tym drugim, tylko następnym, ponieważ nasze umiejętności, które nauczycie się na tym kursie, możecie wykorzystywać naprawdę na wiele sposobów, bo ja nie pracuję tylko z projektami indywidualnymi, ale o tym opowiem Wam jeszcze kiedyś. Na dzisiaj tyle. Chcę, aby te informacje, które docierają do Was, nie były długie, ale były bardzo, bardzo przejrzyste i dawały Wam pewien zarys i pracy projektanta, i tego właśnie, co będzie w kursie, a kurs będzie Naprawdę dość spory, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby po zrobieniu wszystkich lekcji mieliście kompletną informację i umiejętności do tego właśnie, aby rozpocząć od razu pracę jako projektant lub projektantka wnętrz. Więc widzimy się za tydzień w kolejnym mailu. Będzie to właśnie albo filmik, albo jakieś informacje w newsletterze. Także miłego dnia dla Was. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam albo tutaj na mailu, albo do mnie na Instagramie. Pozdrawiam. Pa!